To, co należałoby w tej chwili robić, to również przebudowa tych obszarów, na których lasy są najbardziej zagrożone i no, stosowanie tam gatunków, które są bardziej dostosowane do tych zmienionych warunków klimatycznych.
Dzięki zjawisku intercepcji zatrzymują wodę w swoich wysokich i niskich partiach. Dzięki rozbudowanym systemom korzennym stają się rodzajem wielkiej pompy wodnej. O funkcji wodochronnej lasów dziś w Naukowym Espresso. Zapraszam. Dziś w Naukowym Espresso porozmawiamy o funkcji wodochronnej lasów i o ochronie klimatu. A gościem Naukowego Espresso jest profesor Jarosław Socha, kierownik Katedry Zarządzania Zasobami Leśnymi, dziekan Wydziału Leśnego Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, przedstawiciel Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, lasy stanowią istotny element funkcji związanej z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym, takim naturalnym?
Tak, lasy są tak postrzegane i większość lasów górskich w Polsce ma przypisaną jako tą wiodącą funkcję właśnie wodochronną.
W jaki sposób to działa? Rozumiem, że każde drzewo staje się rodzajem pompy wodnej.
To również, natomiast w, w jaki sposób las zatrzymuje wodę? Przede wszystkim, jeżeli mamy opady, powiedzmy niezbyt nawalne, to zresztą każdy z nas tego doświadczał. Jeżeli wejdziemy pod drzewo, to przez pewien czas pod tym drzewem jest sucho. Czyli przed krótkim deszczem możemy się schronić i ta woda w ogóle nie dostanie się nawet do gleby. I to się nazywa intercepcja, czyli zatrzymywanie wody na powierzchni liści lub igieł.
Rozumiem, biorąc pod uwagę intercepcję, przeróżne gatunki drzew mają różne właściwości związane, no właśnie z zatrzymywaniem wody.
Tak. O, o ile e, gatunki, to zależy od tego, jakie liście mają te gatunki. I na przykład e, maksymalna, e, maksymalne zatrzymywanie wody i taką maksymalną powierzchnię liści mają gatunki iglaste i to jeszcze w drzewostanach o takiej zróżnicowanej budowie pionowej, że mamy drzewa w różnym wieku. Gatunki liściaste, które teraz jakby są trochę preferowane, mają jednak te powierzchnie liści mniejsze. Jakbyśmy tak buka ze świerkiem porównali, to wbrew pozorom ten trochę niechciany przez nas świerk jest, ma dwukrotnie wyższą powierzchnię liści. A ilość zatrzymywanej wody jest w zasadzie równa powierzchni liści lub igieł, pomnożonej przez pewien no, współczynnik, który trochę zależy od wiatru i od innych czynników. Czyli i w ten sposób jesteśmy w stanie wyliczyć, ile wody zatrzymują drzewa.
Czyli jesteśmy w stanie wyliczyć, ile las o konkretnej powierzchni jest w stanie zatrzymać wody. Tak w przybliżeniu oczywiście.
W przybliżeniu tak, no to, to właśnie zależy od, też od warunków, jakie panują, bo jak będziemy mieli silny wiatr, no to ta ilość zatrzymywana w koronie jest mniejsza. Natomiast tutaj mówimy o wodzie zatrzymywanej przez samo drzewo, ewentualnie dolne piętro, roślinność. Natomiast też znaczna ilość wody może być zatrzymana przez to, że no ta woda wsiąka w glebę i to może być już bardzo zróżnicowane.
Ale nie mówimy tylko o funkcji związanej z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym, ale o innych funkcjach, choćby wynikających z problemów dotykających nas, a wynikających ze zmiany klimatu.
Tak. No tutaj ta funkcja wodochronna, bardzo ważną funkcją w tej grupie wodochronnej jest filtrowanie wody, ponieważ w, w związku z tym, że mamy do czynienia z antropopresją, która wyraża się między innymi tym, że obszary ogólnie są poddawane zanieczyszczeniom związanym z różnymi związkami chemicznymi, las jest w stanie te zanieczyszczenia zatrzymywać. W szczególności może to dotyczyć na przykład azotu. Jeżeli mamy na danym obszarze, dany obszar to jest obszar ujęcia wód, wówczas jeżeli ten, na tym obszarze występują drzewa, one wychwytują tą atmosferyczną depozycję azotu i ten azot zostanie przez drzewa wykorzystany do wzrostu. W ten sposób zabezpieczamy jakość wód podziemnych, bo te biogeny, związki azotu chociażby, nie dostaną się w ten, wówczas do wód podziemnych. Natomiast tu ważne jest, żeby ta rola właśnie wodochronna polegająca na, na zapewnieniu jakości wód była e, spełniana. Musimy mieć do czynienia ze drzewami no, żywymi, żywymi. Musi być odpowiedni stan, e, można powiedzieć, sanitarny albo odpowiednia żywotność tych drzewostanów. Jeżeli natomiast mamy do czynienia z masowym zamieraniem drzew, wówczas nawet nie dość, że te drzewa nie wychwytują tych no, związków, zanieczyszczeń, to jeszcze mogą oddawać biogeny dodatkowo te, które pochodzą z rozkładu tkanek. I ostatnio po suszach w ostatnich latach takie dwa artykuły się ukazały z badań z Niemiec. Jeden w których autorzy poruszają właśnie problem ujęć wody w kontekście zamierania drzew na tych ujęciach. I okazało się, że w miejscach, gdzie zamierały drzewa, w wodach podziemnych stwierdzono podwojenie ilości związków azotu i biogenów, a dodatkowo jeszcze te biogeny spływały po powierzchni, bo trzeba wiedzieć, że na obszarze, gdzie występują drzewa, to poza tym, to pan wspomniał na samym początku, poza tym, że no, drzewa oczyszczają e, powietrze i oczyszczają wodę, to jeszcze dodatkowo no, drzewa działają jak pompa wodna. W związku z tym, jak mamy gdzieś i to powoduje zmniejszenie na przykład odpływów powierzchniowych. Natomiast jak te drzewa zamierają, no ilość odprowadzanej wody do atmosfery przez drzewa jest znacznie mniejsza.
No to jest rodzaj układu zamkniętego. Kiedyś już o tym mówiliśmy, o depozycji azotu. Panie profesorze, powiedział pan, że wchłaniają azot, co w konsekwencji doprowadza do, do zamierania drzew.
To też pośrednio, ale to jest już uzależnione właśnie od warunków, jakie panują, czy zamieranie przede wszystkim ostatni, ostatnim, ostat, w ostatnim okresie takim głównym czynnikiem, który powoduje zamieranie, jest susza, niedobór wody.
Panie profesorze, a w jakich okolicznościach lasy zamiast pochłaniać emitują dwutlenek węgla?
To może się wydawać e, dziwne, szczególnie tym osobom, które nie przespały na biologii i wiedzą, że fotosynteza to jest proces w jedną stronę, czyli jeżeli drzewa, jeżeli mamy do czynienia z roślinami, no to i mamy dostęp do światła i wody, no to w wyniku procesu, procesu fotosyntezy jest dwutlenek węgla z atmosfery jest pochłaniany.
Dziwne, no właśnie.
Zatem jak, jak można sobie wymyślić, że las emituje?
W drugą stronę oczywiście.
Otóż właśnie, ale to nie jest związane już z fotosyntezą, tylko chodzi o bilans pochłaniania dwutlenku węgla. Otóż jeżeli mamy do czynienia z, z takim lasem, w którym znaczna część drzew już nie żyje, wówczas może dochodzić do sytuacji, że i te drzewa zaczynają zamierać, no to wiemy o tym, że ten węgiel zgromadzony w drzewie jest utleniany ponownie i z powrotem dostaje się do atmosfery w wyniku procesów gnicia. I jeżeli ilość tego uwalnianego węgla, z drze- tego C O dwa z drzew, które zamarły, jest większa niż przyrost tych drzew, które żyją, no to ten bilans może być ujemny. Zatem im większy udział martwych drzew w drzewostanie, tym bliżej może być tej granicy, a czasami wręcz no, wszystkie, jeżeli nam drzewa zamrą na danym obszarze, no to wtedy już emisja jest, może być bardzo duża.
No, no właśnie, jak duża, bo też w jednym z wywiadów sięgnął pan po taki przykład, przykład Kanady, wskazując Kanadę jako miejsce, gdzie większa emisja C O dwa odbywała się z udziałem drzewostanu niż była efektem działalności człowieka, przemysłu, mówiąc wprost.
No szczególnie w ostatnim okresie mieliśmy do czynienia z olbrzymimi emisjami w Kanadzie, a to było związane w ubiegłym roku z dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Było to związane z pożarami, które nawiedziły Kanadę. Tam spłonęło ponad piętnaście milionów hektarów lasów i one wyemitowały ponad sześćset czterdzieści milionów ton. W związku z tym to ta emisja, jeżeli byśmy stwierdzili, ile, ile to jest, to dla porównania podam, że celem takim strategicznym w Unii Europejskiej jest to, żeby do dwa tysiące trzydziestego roku lasy związały trzysta milionów ton. Zatem tam w jednym roku dwukrotnie więcej wyemitowały te lasy, niż Unia ma zamiar, w kraje unijne mają zamiar osiągnąć w dwa tysiące trzydziestym roku.
Czyli to był jednak przypadek szczególny, że to, był, to była emisja wynikająca z pożarów lasów. Tak. Natomiast biorąc pod uwagę emisję wymarłego lasu, ta emisja jest no już pewnie zdecydowanie mniejsza niż, niż choćby działalność wynikająca z działalności człowieka.
Tak, szczególnie jeżeli te drzewostany zamierają stopniowo, wówczas no, możemy, może być taki drzewostan na, na granicy, czyli może być neutralny, mimo że część drzew wiąże ten dwutlenek węgla, inne uwalniają. Ale na przykład taka duża skala tego zamierania wystąpiła w ostatnich latach na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Tam się były takie szacunki, że ponad sześć miliardów dużych drzew martwych jest tam no, pozostawionych w tych, na tych obszarach. No i często możemy się spotkać z takimi opracowaniami, że podaje się, że no, te lasy, te obszary leśne są emitentem C O dwa. Ostatnio takie opracowanie zostało przygotowane przez U S D A Forest Service, agencja, która jest jakby taką badawczą, ale jednocześnie związaną z zarządzaniem lasami w Stanach Zjednoczonych. I oni stwierdzili, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku lasy amerykańskie w przeważającej części lat będą raczej emitentem C O dwa niż będą go wiązały.
No to teraz pytanie o przebudowę i odnowę drzewostanu. To co my możemy zrobić, żeby tę emisyjność obniżyć, biorąc pod uwagę, no właśnie, odbudowę i to, co zmieniamy w samym drzewostanie?
To jeżeli mamy do czynienia z drzewostanami gospodarczymi, czyli takimi, w których możemy ingerować odpowiednio, to powinniśmy tak, zanim te drzewa same zamrą, to powinniśmy wyprzedzać ten proces rozpadu i zamierania i jednocześnie wykorzystywać pozyskane drewno w jak największym stopniu do tego, żeby ono było na trwale, w, na przykład wbudowane w budynki, wykorzystane w meblach i tak dalej. Wówczas mamy, pomimo że pozyskane to drewno zostało, czyli usunęliśmy węgiel, ten zgromadzony w drewnie węgiel z lasu, to jednak nie jest to emisja, ponieważ to drewno nie zostało no, na przykład spalone. Natomiast no, jeszcze inny sposób to jest to, co należałoby w tej chwili robić, to również przebudowa tych obszarów, na których lasy są najbardziej zagrożone i no, stosowanie tam gatunków, które są bardziej dostosowane do tych zmienionych warunków klimatycznych. I między innymi tego dotyczył nasz ostatni projekt, który teraz właśnie zakończyliśmy. Opracowaliśmy takie mapy dla całego obszaru Polski, w których dla każdego fragmentu lasu, dla każdego drzewostanu obliczyliśmy na podstawie odpowiednich modeli wykorzystujących między innymi klimatyczny bilans wodny, ale również cechy drzewostanów, obliczyliśmy prawdopodobieństwo ryzyka zamierania. I to może być wskazówka. Wiemy dokładnie, które drzewostany będą, jak mogą nam zamierać, jeżeli pojawi się susza, a które są względnie odporne.
No to, panie profesorze, przykłady właśnie.
No tutaj, jeżeli weźmiemy na przykład pod uwagę sosnę, to e, obszary, na których no, możemy się spodziewać takiego większego zamierania, to jest duża część e, Wrocławskiej Dyrekcji Lasów Państwowych, zachodnia część katowickiej, ale o dziwo wschod- na wschodniej części katowickiej dyrekcji już to ryzyko jest mniejsze. Ale tutaj, jeżeli popatrzymy na Kraków i naszą Puszczę Niepołomicką, to niestety też nie mamy, nie ma dobrych wiadomości. Otóż dla puszczy to ryzyko jest duże. Znaczy, z czego to też może wynikać?
Najczęściej jest taki paradoks, że drzewostany rosnące na wilgotnych siedliskach i żyznych są najbardziej zagrożone. Skąd to się bierze? Otóż jeżeli drzewa rosną na wilgotnym siedlisku, to one nie rozbudowują systemu korzeniowego, szczególnie w głąb. Raczej płaski ten system korzeniowy jest. I wówczas, jeżeli mamy do czynienia z silną suszą, to tam ta zmiana, ten szok jest e, związany z wilgotnością jest największy. I tak samo w największym stopniu problem suszy dotyczy drzewostanów rosnących na żyznych siedliskach. Bo jeżeli mamy duże, szybko przyrastające drzewa, to one zdecydowanie więcej wody potrzebują niż, niż drzewa, które powoli rosną na suchych siedliskach. Paradoksalnie na obszarach, gdzie mamy najsuchsze siedliska w Polsce, to ryzyko zamierania jest stosunkowo najmniejsze, bo te drzewa są wręcz przyzwyczajone do tego stresu związanego z suszą.
To bardzo ciekawe, panie profesorze. A, a jakiego rodzaju drzewostany, jakiego rodzaju gatunki drzew dziś są najbardziej odporne na zmiany klimatyczne?
To bardzo trudne pytanie. Jeszcze do niedawna myśleliśmy w kontekście gatunków liściastych. Bo wiemy, że na przykład w Polsce takim gatunkiem, którego amplituda ekologiczna, czyli taki zakres, w którym on występuje, i amplituda ekologiczna, jeśli chodzi o opady, dąb no, wymaga stosunkowo najmniej opadów, ale niestety jak pojedziemy na, na, w okolice no, płyty krotoszyńskiej, gdzie są znane dęby, to jest obszar o bardzo takich no, okazałych, z okazałymi drzewostanami dębowymi, to niestety one tam zamierają. Ale dąb jest wskazywany na odpowiednich siedliskach, no bo na ubogich siedliskach go niestety nie posadzimy, ale na, jeżeli to są średnie, średniej żyzności lub żyzne siedliska, dąb jest jednym z gatunków. Buka również wskazywano, ale już no, ostrzeżenia są z Niemiec, bo tam też ten buk był wprowadzany jako taki, jako zamiana za świerka. Niestety po suszy w dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym roku stwierdzono, że dęby, buki masowo zaczęły zamierać, bo ten szok termiczny jednak też na nie działa. Teraz mówi się dużo o tym, czy nie powinniśmy stosować tak zwanej migracji wspomaganej, czyli prze, y, stosować gatunków, które u nas dotychczas naturalnie nie występowały, ale wokół tego jest i spór, i debata. Czy to Czy to no, sprowadzenie gatunków, czy razem z tymi gatunkami nie sprowadzimy jakichś innych dodatkowych problemów, chociażby różnego rodzaju patogenów i tak dalej. Ja sam bardzo jestem ostrożny i powiem szczerze, że nawet się często nie wypowiadam w jedną lub w drugą stronę tak zdecydowanie, bo to wymaga po prostu no, sprawdzenia.
Czyli nie ma jednej odpowiedzi, to jest proces y, tych zmian związanych, no właśnie z, z tym, co dzieje się w klimacie. No to jak się będą zmieniać w tych najbliższych latach zasady gospodarki leśnej? No właśnie, w związku ze zmianami klimatycznymi. Co już możemy powiedzieć, tak na zakończenie, reasumując, panie profesorze?
No już w tej chwili e, bardzo dużo zrobiono, bo jednak od, e, od lat, początku lat dziewięćdziesiątych ta gospodarka leśna u nas się bardzo zmieniła. Mieliśmy grubo ponad siedemdziesięcioprocentowy udział mono, no, drzewostanów sosnowych, w dużej części monokultur sosnowych. W tej chwili ten udział już spada do około sześćdziesięciu procent. Wprowadza się drzewostany mieszane. Jak najczęściej, na jak największej skali odnowienie naturalne jest stosowane, bo jest wiele zalet tego odnowienia naturalnego. Odpowiednie zabiegi pielęgnacyjne są stosowane. Mówi się o tym, żeby stosować też no, pochodzenia lokalne, naturalne. Natomiast no, działaniem, które jednak powinniśmy wykonywać w drzewostanach gospodarczych, są wszelkie zabiegi pielęgnacyjne, które pomagają, że tak powiem, drzewom w tych trudnych warunkach. Yy, przez, jeżeli pewne przerzedzenie w drzewostanie wykonujemy, to to wspiera te drzewa w czasie suszy, one ze sobą nie konkurują i są lepiej dostos-, rozbudowują lepiej systemy korzeniowe, są lepiej dostosowane do zmienionych warunków klimatycznych.
Jaka jest przyszłość polskich lasów w dobie zmian klimatycznych?
Ja myślę, jeżeli, jeżeli w zarządzanie lasami nie będzie wchodziła zbyt mocno polityka, tylko skupimy się na merytorycznej ocenie tego, co powinno się robić, a wbrew temu, co niektórzy twierdzą, bardzo dużo na ten temat wiadomo i to nie są tylko nasze spostrzeżenia i badania, tylko globalne.
No a jednak.
Mamy kontakt z, z naukowcami, ja miałem ostatnio z Arizony, a propos na przykład tej, tego, tych trzebieży i wilgotności gleb. Zresztą byłem zdziwiony, że to samo w zasadzie, bo w tej chwili takie doświadczenia zakładamy. Natomiast czasami to, co mnie martwi i przeszkadza, to czasami decyzje nie są merytoryczne, tylko są pod wpływem obliczone czasami na zysk albo polityczny, albo to jest jakaś presja grupy osób. No warto by było tutaj uzdrowić sytuację i polegać na wiedzy i doświadczeniu, a nie na emocjach, które niestety ostatnio za dużą rolę odgrywały.
No to tą refleksją i tym apelem jednocześnie zakończymy dzisiaj Naukowe Espresso. Profesor Jarosław Socha, kierownik Katedry Zarządzania Zasobami Leśnymi, dziekan Wydziału Leśnego Uniwersytetu Rolniczego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To tyle dzisiaj w Naukowym Espresso. Dziękuję, do zobaczenia.